Cześć! Dziś porozmawiamy sobie o receptorach w mózgu. I dlaczego taki temat? Otóż dowiecie się dzisiaj, co te receptory, jak działanie receptorów wpływa na przebodźcowanie i nie tylko na przebodźcowanie, ale także na różnego rodzaju uzależnienia i w jaki sposób ta wiedza na temat tego, jak ten nasz mózg działa, jak te nasze receptory działają, będzie mogła nam pomóc zrozumieć lepiej siebie przede wszystkim, ale też lepiej zrozumieć swoje emocje, czy też swój nastrój w pewnych sytuacjach. Mi osobiście akurat wiedza na temat neurobiologii bardzo pomogła w zrozumieniu tego, jak ten mój mózg działa i jak tutaj lepiej nad nim panować. Chociaż nie wiem, czy panować to jest akurat dobre słowo. O co chodzi z tymi receptorami? Otóż najprościej można wytłumaczyć to, jak działają receptory w naszym mózgu, nie tylko w mózgu, ale dzisiaj się będziemy głównie na tym skupiać, na uzależnieniach. Więc w momencie, kiedy przykładowo zaczynasz brać jakiś narkotyk, czy pić alkohol, to te receptory w mózgu, one są mało wrażliwe, bo nie znają tej substancji. No i wiele różnych narkotyków na przykład działa na receptory dopaminowe, czyli dopamina jest takim neuroprzekaźnikiem nie jedynym, ale między innymi związanym z uzależnieniem, z oczekiwaniem na podanie jakiejś substancji, z oczekiwaniem na coś takiego ekscytującego. No i początkowo jak przyjmujemy jakąś substancję, która na tą dopaminę załóżmy wpływa, to weźmiemy niewielką dawkę, a będziemy odczuwać bardzo silny efekt. Ale załóżmy, że tą substancję będziemy przyjmować następnego dnia i następnego, i przez tydzień, i przez miesiąc. To z czasem się okazuje, że żeby poczuć ten efekt, który był na początku, to potrzebujemy coraz większych dawek tej substancji, która tą dopaminę nam podbija. I tak między innymi powstają uzależnienia. Ja będę tu bardzo upraszczać pewne rzeczy, dlatego że dzisiaj będziemy mówić o receptorach, a w kolejnych tutaj nagraniach będę mówić też o neuroplastyczności, o skojarzeniach, bo to wszystko tutaj jakby się pięknie łączy w jedną całość. Ale dzisiaj o receptorach. Więc z czasem tutaj przyjmując różne substancje, potrzebujemy ich po prostu coraz więcej i więcej i więcej i więcej. I często jest tak, że dawka substancji, która mogłaby wręcz zabić jakąś osobę na początku stosowania, po wielu latach teoretycznie oczywiście może się wydawać, że nie wyrządza jakiejś większej krzywdy. Oczywiście na poziomie tutaj wielu innych mechanizmów to jest bardzo szkodliwe i absolutnie tutaj nikogo nie namawiam do przyjmowania narkotyków, picia alkoholu. Chcę tylko pokazać tutaj, jak to działa. No i dlaczego tak jest? Między innymi dlatego tak jest, że właśnie receptory na naszym mózgu, one stają się coraz mniej wrażliwe. W niektórych przypadkach nawet tych receptorów po prostu się pojawia coraz mniej, jakby ich synteza jest ograniczona.
I to wszystko dlatego, żeby się zaadaptować do nowych warunków. I tak samo z tymi receptorami sytuacja wygląda w wielu innych tutaj aspektach, nie tylko jeśli chodzi o uzależnienie od narkotyków, czy alkoholu, czy innych substancji, ale też w taki sam sposób będą działać na nas chociażby bodźce różnego rodzaju. W taki sam sposób działają również między innymi uzależnienia emocjonalne. Akurat uzależnieniom emocjonalnym poświęcimy osobne wideo, bo to jest trochę bardziej skomplikowany temat, ale też warto wiedzieć, że tutaj te receptory w naszym mózgu, one się dostrajają do pewnej podaży neuroprzekaźników, że tak to nazwę, neuroprzekaźników, neuropeptydów, różnych takich cząsteczek jak właśnie dopamina, serotonina i cały, jakby można powiedzieć, koktajl z neuroprzekaźników i peptydów, który podawany regularnie, w regularnych odstępach czasu, po prostu będzie oddziaływać na receptory w naszym mózgu tak, że one będą coraz mniej wrażliwe. Jeżeli ta ich wrażliwość będzie spadać, to my dostajemy taki sygnał, że znowu tego potrzebujemy. Czyli w podobny sposób będą właśnie tutaj działać uzależnienia emocjonalne, bo my też jesteśmy uzależnieni od lęku, od strachu, od dramatów w naszym życiu, od złości i tak dalej. Chociaż wydaje się to trochę dziwne, bo nikt świadomie nie myśli, potrzebuję dzisiaj dramatu jakiegoś, ale nasza podświadomość jakby przyzwyczaja się do różnych sytuacji w naszym życiu i będzie nam tutaj prowokować różnego rodzaju sytuacje. To często wynika już z programowania prenatalnego, ale tak jak mówię, o tym będzie osobne wideo. I teraz jak się mają te receptory do przebodźcowania? Wiemy już, że osoby wysoko wrażliwe są generalnie bardziej podatne na to przebodźcowanie i między innymi ta podatność, ona też wynika z tego, że mamy bardziej wrażliwe receptory w mózgu. To są różne receptory dla dopaminy, dla innych neuroprzekaźników. Też osoby wysoko wrażliwe mają zwiększoną wrażliwość na ból. Nie wiem, czy u siebie to widzicie, ale dla mnie akurat ta cecha osobowości wysoko wrażliwa jest bardzo upierdliwa, ponieważ od dziecka mam tak, że wszystko to, co inni nie czują, mnie to boli. I to jest bardzo, bardzo taka cecha, można powiedzieć, z jednej strony niefajna. Nawet ostatnio byłam u dentysty i miałam takie czyszczenie zębów. Coś, co higienistka powiedziała, że to nikogo nie boli, że to małe dzieci bez znieczulenia sobie robią. No, mnie to trochę bolało i było to dla mnie bardzo niekomfortowe, ale tak samo pamiętam, że miałam od dziecka, że uciekałam przed różnymi pobraniami krwi i tak dalej, bo dla mnie to było po prostu coś bardzo, bardzo traumatycznego. I znowu można powiedzieć, czy to jest dobrze, czy źle. Z jednej strony źle, bo to trochę uprzykrza życie, ale z drugiej strony dzięki tej zwiększonej wrażliwości na ból osoby wysoko wrażliwe Lepiej czują swoje ciało. Jeszcze tam wcześniej mówiłam w poprzednich odcinkach o tej wyspie, która jest bardziej aktywna i która w ogóle jakby odpowiada za skanowanie ciała, jest bardziej wrażliwa, ale generalnie ma to takie korzyści, że my szybciej wiemy, kiedy nam coś dolega, my szybciej wiemy, kiedy się pojawiają subtelne sygnały w ciele, kiedy gdzieś tam ta nasza homeostaza, równowaga jest zaburzona, a to sprawia, że zaczynamy wcześniej poszukiwać różnych rozwiązań często, wcześniej zaczynamy dbać o swoje zdrowie, zanim coś poważnego się wydarzy. I osoby, które mają bardzo dużą wrażliwość na ból, one często w ogóle nie czują, że coś się im ze zdrowiem dzieje i często zwlekają, zwlekają, bo trochę zakuje, ale po chwili przestanie. No i zgłaszają się właśnie do lekarza, kiedy już jest często późno, kiedy już coś tam się rozwinie poważnego. Też jest taka genetyczna choroba, z takich ciekawostek powiem, ona jest bardzo rzadka, ale wynika, jakby ona sprawia, że receptory bólowe są jakby tutaj nieaktywne w pewien sposób i okazuje się, że takie dzieci wcale nie żyją długo i one bardzo często albo giną w wypadkach, albo dochodzi do nich do śmierci na skutek jakichś silnych poparzeń, bo one w ogóle nie czują bólu. I takich przypadków ileś było opisanych na świecie, ale można by pomyśleć, że ale fajnie, ktoś nie czuje bólu, ale ma fajne życie. Nie, takie osoby nie żyją długo, bo one po prostu nie mają sygnałów, że coś jest nie tak. Więc to jest jakby jedna rzecz. Ale wracając do tego przebodźcowania właśnie, o co chodzi z tym przebodźcowaniem? Otóż my jako osoby wysoko wrażliwe mamy większą wrażliwość na bodźce, łatwiej dochodzi u nas do przestymulowania tych receptorów, czyli to jakby jak dużo różnych bodźców się na siebie nakłada, czyli przykładowo mamy jakiś dzień, gdzie czeka nas jakieś wyzwanie w pracy, na przykład jakieś przemówienie publiczne. Wcześniej nałożymy sobie bardzo dużo obowiązków domowych. Zamiast się wyciszyć w przerwach między takimi obowiązkami, zaczynamy scrollować social media. Do tego w tle leci telewizor. I jeszcze wdamy się w jakąś rozmowę, nie wiem, z osobą, która wiemy, że jest bardzo nerwowa. I jak dojdzie do skumulowania tych wszystkich bodźców, to wtedy musimy albo odpocząć, albo się wyłączyć, no albo będziemy mieć słabo przespaną noc. Każdy tutaj będzie miał inne objawy, ale generalnie tutaj u nas jakby ten próg bodźców z natury jest troszkę niższy. I teraz można by sobie zadać takie pytanie, czy wobec tego, że osoby wysoko wrażliwe są bardziej wrażliwe na ilość bodźców i te receptory mamy bardziej wrażliwe, czy powinniśmy się wobec tego odcinać od bodźców całkowicie, zamieszkać gdzieś w jaskini, pod lasem, żeby z nikim się nie spotykać i żeby w ogóle odciąć radio, muzykę i jakby tylko siedzieć i medytować, bo tak nasz mózg jest skonstruowany?
No nic bardziej mylnego. Właśnie ta adaptacja receptorów, to dostosowywanie się do różnych środowisk tutaj jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli osoba wysoko wrażliwa zamknęłaby się w ciemnej jaskini, z dala od jasnych świateł, z dala od hałasów, z dala od ludzi, którzy mogą nas denerwować, prowokować i przebodźcowywać, to te receptory w naszym mózgu byłyby tak bardzo wrażliwe, że dźwięk kapiącej wody z jaskini by nas zaczął doprowadzać do szału. Także tutaj też chcę powiedzieć, że nie chodzi o to, żeby osoba wysoko wrażliwa była jakoś specjalnie traktowana, żeby teraz miała się odcinać od bodźców, tylko żeby zarządzać tymi bodźcami w sposób taki świadomy i rozważny. I bardzo ważna rzecz tutaj, jeżeli my się będziemy wystawiać właśnie na te bodźce paradoksalnie, małymi kroczkami, tak żeby nie doprowadzić do tego przestymulowania, nadpobudzenia, to się też nadpobudzenie fachowo nazywa, to jesteśmy w stanie zwiększać tą swoją wrażliwość na bodźce. I no ja Wam mogę powiedzieć, że ja u siebie to bardzo mocno obserwuję, dlatego że ja lubię sobie czasem zrobić takie dni, tygodnie, gdzie mam tych bodźców bardzo mało. Często wynika to z tego, że wcześniej po prostu sobie ich wezmę za dużo, ale czasem robię sobie takie przerwy. Oczywiście normalnie pracuję i funkcjonuję, sprzątam, <laughs> żyję normalnie, ale po prostu odcinam się bardziej od muzyki, od oglądania czegokolwiek, bo mam taką potrzebę, powiedzmy parę dni. To też obserwuję, że po takich paru dniach siedzenia w większej ciszy bardziej jestem wrażliwa na te hałasy i one gdzieś tam zaczynają mnie z czasem nawet bardziej irytować. Więc trzeba tutaj znaleźć jakiś taki balans w tym wszystkim, dlatego że no, my się bardzo szybko paradoksalnie adaptujemy do różnych sytuacji i tutaj jakby te nasze receptory w mózgu, one reagują tak naprawdę na wszystko, na to, w jakim środowisku się znajdziemy, na to, czy spożywamy pożywienie. Spróbujcie nie jeść przez 2-3 dni nic, jakby zrobić sobie post taki na wodzie. Zobaczycie, jak po 3 dniach jedzenie będzie Wam smakować, ono będzie przepyszne, będziecie czuć zapach dużo bardziej intensywnie i to też wynika z tego, że te nasze receptory w mózgu, one się dostosowują. Brak jedzenia, więc trzeba się wyostrzyć, trzeba wyostrzyć tutaj zmysły nasze, jakby receptory na kubkach smakowych też się wyostrzają wtedy, więc wszystko nam zaczyna bardziej pachnieć i smakować. I tak samo jest z wszystkim innym. Jeżeli, nie wiem, wyjedziecie gdzieś na wycieczkę i będziecie nocować w jakichś bardziej ekstremalnych warunkach, które występują u Was w mieszkaniu, to po powrocie do mieszkania dużo bardziej docenicie. Ja na przykład jak byłam w Japonii i mieszkałam w takim naprawdę bardzo ciasnym pokoju, gdzie miałam składany stolik, który się rozkładało i tam była kuchenka bardzo mała, to było tuż koło łóżka i to było naprawdę no, po prostu tak ciasne pomieszczenie, że no, służyło mi głównie do spania.
Ale jak ja po jakimś czasie wróciłam do siebie, to mimo że ja nie mam jakiegoś dużego mieszkania, to mi się ono po prostu wydawało ogromne. Także też warto czasem się wystawiać na takie, wiecie, trochę sytuacje mniej komfortowe, żeby później jakby zaadaptować się do tego mniej komfortowego środowiska i później bardziej docenić też to środowisko, które mamy. I właśnie tak działa nasz mózg, że on się po prostu bardzo szybko adaptuje do różnych rzeczy. No i tutaj jeśli chodzi o te uzależnienia, no też warto uważać, dlatego że te receptory działają tak, że właśnie jeżeli mamy dużo tych dobrych też emocji, takich na przykład jak właśnie dopamina, serotonina, takie, wiecie, wydarzenia w życiu, które są dla nas takie wow, takie super, to też one prowadzą do produkcji większej ilości neuroprzekaźników. To z kolei sprawia, że te receptory, one się zaczynają troszkę jakby tutaj mniej uwrażliwiać, ich wrażliwość jest mniejsza. I może być tak, że po takich wydarzeniach, bardzo dla Was fajnych, fascynujących, czymś takim, wiecie, pozytywnym, wracacie jakby do rzeczywistości, można powiedzieć, i macie wrażenie, jakbyście mieli depresję. I ja na przykład, dopóki nie miałam tej wiedzy, którą mam dzisiaj, często zdarzały mi się takie sytuacje, że na przykład gdzieś wyjeżdżałam i nieumiejętnie sobie tam umieszczałam jak najwięcej bodźców, bo chciałam coś przeżyć, chciałam czegoś doświadczyć i po prostu cały na przykład tydzień wyjazdu sobie naszpikowałam przemieszczaniem się z miejsca na miejsce, ciągle nowe obrazy, nowe przygody i tak no robiłam to trochę nieumiejętnie. I często miałam takie wrażenie, że jak wracałam, to wręcz zahaczało to trochę o taki krótki epizod depresyjny, bo po prostu moje receptory, jakby moje neuroprzekaźniki były tak wywindowane w kosmos, <laughs> można powiedzieć, pod sufit, że receptory już były przegrzane, tak można to nazwać oczywiście kolokwialnie, przegrzane receptory. I w momencie, kiedy ten poziom dopaminy, serotoniny, adrenaliny gwałtownie spadał, kiedy człowiek wraca i jakby no, musi wrócić do pracy, do obowiązków, do sprzątania takich przyziemnych rzeczy, to ja czasem miałam wrażenie, że mam depresję, gdzie miałam takie, kurczę, przecież jakby skąd ta depresja? Nic się w moim życiu nie działo złego, a wręcz przeciwnie, było fajnie. A ja nagle jakby no mam taki zjazd energetyczny, że najchętniej to bym siedziała i się nie ruszała i nic nie robiła. I myślę, że wiedza na ten temat, na temat w ogóle tego, jak ten nasz mózg pracuje, pomaga nam też lepiej dostosować sobie różnego rodzaju wyzwania, rozłożyć je lepiej w czasie być może, rozłożyć te bodźce tutaj w ciągu dnia, czyli jeżeli no, mamy jakieś wyzwania w pracy, jakieś przemówienia publiczne, jakieś wystąpienia, jakieś takie rzeczy, projekty w pracy, które wymagają od nas więcej skupienia, więcej tutaj jakby energii, więcej adrenaliny nam dostarczają, żeby sobie no, w tym samym czasie na przykład nie dowalić czegoś, co jeszcze bardziej ją nam podbije, bo no, musimy się wtedy przygotować mentalnie na to, że będziemy mieć zjazd po prostu energetyczny i ten nasz mózg, to nasze ciało będzie potrzebowało czasu, żeby ponownie te receptory uwrażliwić. Więc jakby mi to bardzo pomaga, bo czasem nawet jak ja sobie za bardzo tych wyzwań nawrzucam, to wracam do domu, mam takie okej, dobra, rozumiem, teraz potrzeba czasu na ponowne uwrażliwienie receptorów. Też tutaj wiem, jak sobie suplementację dobrać, czy dietę, czy jak zaplanować dzień, żeby tak trochę tą serotoninę, jakby żeby te spadki dopaminy, adrenaliny nie były aż tak gwałtowne, bo to też można fajnie sobie dostosować. Ja też będę o tym mówić w kolejnych nagraniach. Także jeśli chodzi o te receptory, to myślę, że tyle. Pamiętajcie o tym, że każdy tutaj wzlot musi ponieść za sobą pewien upadek, jeśli chodzi o neuroprzekaźniki w naszym mózgu, jeśli chodzi o neuropeptydy i to wszystko, co wpływa na nasz szeroko pojęty nastrój, samopoczucie, czy też poziom pobudzenia układu nerwowego. A w kolejnych nagraniach będę więcej mówić na temat tego, w jaki sposób nad tym zapanować. Tak jak mówię, o uzależnieniach emocjonalnych też będzie osobne wideo, bo to jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawy temat, ale już troszkę bardziej złożony, mocno wybiegający poza same receptory, zahaczający również o neuroplastyczność, o skojarzenia, a nawet, tak jak już wcześniej wspomniałam, programowanie prenatalne. Jeżeli Wam się oczywiście to wideo podobało, to zapraszam do komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym.